I will make you a sunset view.
Cześć, siemanko, serdeczna piona, słuchajcie, witam was w szóstym dniu i dzisiaj mam dla was wiadomość, C S G O Double wróciło. Słuchajcie, C S G O Double G G już, e, strona jakby wróciła dzisiaj, już jest w stanie sto trzydzieści dwie osoby. E, no i słuchajcie, e, swój kod wpisujecie we Free Coins, kodzik marhewa i dostajecie darmowe dwieście pięćdziesiąt punktów, które nawet ja dostałem i sobie za nie zagram. E, Jest teraz train czarny i słuchajcie, albo teraz będzie koniec traina, trainu, albo będzie dalej czarny. Yy, zaryzykujmy sobie o tak. Sobie tak postawimy przy okazji, oj. O. Yy, I słuchajcie, no mm, spoko jest to, bo Withdraw już jest bogaty, zaraz wam pokażę. Możecie sobie depozytować oczywiście. E, no strona już była, tak? Strona już raz była, bo było C S G O Double, potem ją zamknęli, no i teraz wróciło C S G O Double kropka G G. Dobra, sprawdźmy tylko, czy wygrałem, czy przegrałem, nieważne. Pokażę wam, jaki jest Withdraw bogaty. E, no. Tak, słuchajcie, train jest dalej, także jesteśmy na plus. E, dobra, no i pokażę teraz Withdraw, słuchajcie. Ej, słuchajcie, załadowało nam się tysiąc osiemdziesiąt cztery itemy. E, tak jak sami widzicie, tysiąc osiemdziesiąt cztery. E, no i zobaczcie, ile tu jest itemów. Można wypłacać już od pięciuset czterech. Okej, no i słuchajcie, no już tam, e, w Withdraw już możemy sobie wypłacić sześćset nasze punktów. E, możemy sobie też zagrać dalej, nawet sobie zagramy, może przegramy, może wygramy. Zobaczymy, damy sobie na czerwone, e, pięćset i na zielone sto. Jolo, chłopaki jesteśmy, nie? Co damy? E, I zobaczmy, zobaczmy co będzie. A będzie to... Będzie czarny, słuchajcie, będzie czarny, więc przejebaliśmy, skromnie mówiąc, wszystko. Natomiast słuchajcie, spróbujcie własnego szczęścia jeszcze raz. Free coins, marhewa, dostajecie darmowe punkty i możecie sobie je od razu wypłacić na Withdrawie. Więc słuchajcie, to było na tyle. Jeśli chcecie kolejną ruletkę, to łapeczka. Na koniec chciałbym dodać, że jeśli film Ci się podobał, nie zapomnij o subskrypcji, łapce w górę, komentarzu oraz dzwoneczku, który przypomni Ci o moich nowych filmach. Dzięki za oglądanie, trzymaj się.